Hejka widzowie, dziś odpowiem na wasze pytania z Q and A, a więc nie przedłużam i zaczynajmy. Pierwsze pytania, ile masz lat? Sorry, dokładnego wieku nie powiem, ale mój podział wiekowy to jedenaście piętnaście lat. Jak masz na imię? Maja. Pokażesz swój głos? Już pokazywałam na przykład na live, ale powiem, że to masakra przez to, że I T zmienia. Pozdrowisz? Tak, oczywiście pozdrawiam. Masz jakiegoś zwierzaka? Tak, mam psa. Jaki jest twój ulubiony kolor? Różowy. Lubisz Wojanowice? Są mi obojętne, bo nawet nie oglądam Wojana. Jak mnie lubisz? Mega lubię. Jestem w teamie? Żadnego teamu nie mam, ha. Kim dla ciebie jestem? Fanką, koleżanką? Lubisz owoce? Zależy jakie. Czy będziesz nagrywać o Shawarma Anomaly Kiosk? Raczej nie, bo nie znam tej gry. Kiedy założyłaś kanał na YouTubie? Ten aktualny trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a mój pierwszy trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ulubiony team z YouTube? Nie no, oczywiście, że Cute Side Eye, Idol, Idolka, ty, całe Cute Side Eye, Szarluna, Janek i Meduza. Ulu jedzenie, pizza, pizza i jeszcze raz pizza. Zima czy lato? Oj, nie wiem, kocham to i to, ale chyba lato, ale chyba. Mieszkasz na Ziemi czy w kosmosie? W kosmosie. I zdradzę, że wprowadziłam się na Marsa i poznałam mnóstwo kosmitów. Ulubiony nauczyciel. Pani od Polaka. Gdyby Polski nie było, gdzie chciałabyś mieszkać? We Włoszech? Ulubiony serial, film. Film to chyba nie mam, a serial Ukryta Prawda. Do jakich krajów chciałabyś pojechać? Do Laponii i możliwe, że w grudniu pojadę. Ulubiona postać z Miraculous. Dużo lubię i właśnie chyba nie mam... Kochasz mojego kotka? Ogólnie lubię koty, ale nie jestem fanką. Lubisz mnie i mój kanał? Tak lubię. Jesteś blondynką? Nie, mam kasztanowe włosy. To będzie na tyle, mam nadzieję, że wam się spodobało. Bye.